Tak.
W rzeczy samej.
W rzeczy samej.
Słuchaj, możemy chwilę porozmawiać? Muszę ci coś powiedzieć. W sumie powinienem zrobić to wcześniej. Cóż, od czego by tu zacząć? Jesteśmy prawie w Redcliffe. Mówiłem ci, jak dokładnie poznałem Arla Emona? Jestem Bękartem. Moja matka była służką w zamku Redcliffe i zmarła przy moich narodzinach. Arl Emon zajął się mną i wychowywał, zanim zostałem wysłany do zakonu. Zrobił to dlatego... Cóż, dlatego, że moim ojcem był król Marik, co sprawia chyba, że Cailan jest moim przyrodnim bratem. Kiedy? I niby jak miałem to zrobić? O, przy okazji, król Marik uprawiał seks ze służącą, która powiła mu nieślubnego syna, czyli mnie.
Powiedziałbym ci o tym, ale tak naprawdę nie miało to dla mnie nigdy znaczenia. Byłem niewygodny, stanowiłem zagrożenie dla władzy Cailana i utrzymywano moje istnienie w tajemnicy. Nigdy z nikim o tym nie rozmawiałem. Wszyscy, którzy o tym wiedzieli, albo mnie nie cierpieli, albo rozpieszczali. Nawet Duncan nie dopuszczał mnie z tego powodu do walki. Nie chciałem, żebyś się o tym dowiedział. Przepraszam. To dobrze, cieszę się. Zresztą i tak nic dobrego mi z tego nie przyszło. Arl Eamon ożenił się w końcu z młodą kobietą z Orlais, choć doprowadziło to do różnych napięć pomiędzy nim a królem. Bardzo ją kochał. Tak czy owak, nowa Arlessa nie mogła znieść plotek, wedle których byłem jego bękartem. Nie były prawdziwe, ale istniały. Arl o to nie dbał, ale ona tak. Tak więc w wieku dziesięciu lat spakowałem się i wyruszyłem do najbliższego klasztoru. Zresztą może to i lepiej. Arlessa postarała się, żebym w zamku czuł się jak najbardziej obco. Nie cierpiała mnie. Możliwe, ale moim zdaniem bała się, że plotki okażą się prawdziwe. Nie mogę jej za to winić. Pamiętam, że miałem amulet ze świętym symbolem Andrasty. Była to moja jedyna pamiątka po matce. Kiedy dowiedziałem się, że zostanę odesłany do klasztoru, zdarłem amulet z szyi i rzuciłem nim o ścianę, rozbijając na kawałki. To było głupie. Arl kilkakrotnie odwiedził klasztor, żeby zobaczyć, jak sobie radzę, ale ja byłem uparty. Nie cierpiałem tego miejsca i obwiniałem go o wszystko. No i w końcu przestał przyjeżdżać. Miejmy nadzieję, że nie. Jestem człowiekiem z gminu, a do tego szarym strażnikiem. Bardzo wcześnie dano mi jasno do zrozumienia, że nie ma sensu, bym dokonywał jakichś przewrotów i porywał się na tego typu nonsensy. Mnie to odpowiada. Jeśli można gdzieś znaleźć jakiegoś następcę tronu, to jest nim sam Arl Eamon. W jego żyłach nie płynie królewska krew, ale jest wujem Cailana. A co ważniejsze, cieszy się popularnością wśród ludu. Choć jeśli naprawdę jest tak chory, jak słyszeliśmy... Nie, nie chcę nawet o tym myśleć. Naprawdę nie chcę. No więc tak to właśnie wygląda. Może wreszcie przejdziemy dalej, a ja będę udawał, że nadal uważasz mnie za mało ważnego człowieka, który miał szczęście nie zginąć razem z pozostałymi szarymi strażnikami. Widzisz? Wiedziałem, że sobie poradzisz. To łatwe, prawda?
Wydawało mi się, że widzę podróżników na drodze, ale nie chciało mi się w to wierzyć. Jesteś tu, by nam pomóc? Arla? Czyli nie wiesz? Czyżby nikt nie wiedział, co tu się stało? Jesteśmy oblężeni. Każdej nocy potwory wychodzą z zamku i atakują aż do świtu. Wszyscy walczą i giną.
Najwyraźniej panuje konsensus. Nadejście plagi to najlepsza pora, żeby się nawzajem pozabijać. Po prostu wspaniale.
Nie mamy armii, która by nas obroniła. Nie mamy Arla ani króla, który mógłby przysłać nam pomoc. Ci, którzy jeszcze żyją, drżą ze strachu, że będą następni w kolejce.
Chwila. Co to za zło, które was atakuje?
Nie, nie wiem. Przykro mi. Nikt nie wie. Zabrać cię do Bana Tigana. Tylko on trzyma nas jeszcze w kupie. Będzie chciał się z tobą zobaczyć.
Bann Teagan? Brat Arla Emona? Jest tutaj?
Tak, to niedaleko. Proszę za mną.
Nazywasz się Tomas, tak? A kim są twoi towarzysze? Nie wyglądają na zwyczajnych wędrowców.
Nie, mój panie. Dopiero co przybyli i pomyślałem, że zechciałbyś się z nimi zobaczyć.
Dobra robota, Tomasie. Witajcie, przyjaciele. Jestem Teagan, Ban Rainesfere, brat Arla.
Pamiętam cię, Banie Tiganie. Choć kiedy ostatni raz się spotkaliśmy, byłem dużo młodszy i umazany błotem.
Umazany błotem? Alister, ty żyjesz? To wspaniała wiadomość.
Tak, wciąż żyję. Ale wkrótce może się to zmienić, jeśli Teyrn Loghain będzie miał coś do powiedzenia.
W rzeczy samej, Loghain pragnie, byśmy uwierzyli, że wszyscy szarzy strażnicy zginęli wraz z mym bratankiem.
W to, że wycofał swoich ludzi, aby ich ocalić? I że Cailan zaryzykował wszystko dla chwały? Ha, raczej nie. Logen nazywa szarych strażników zdrajcami, zabójcami króla. Ja mu nie wierzę. To człowiek zdesperowany. A więc ty także należysz do Szarej Straży? Miło mi cię poznać. Żałuję, że nie w lepszych okolicznościach. Domyślam się, że chcesz zobaczyć się z moim bratem. Niestety może być z tym problem. Emon jest poważnie chory. Od wielu dni nikt nie otrzymał żadnych wieści z zamku. Murów nie patrolują strażnicy i nikt nie reaguje na moje nawoływania. Ataki zaczęły się kilka dni temu. Złe istoty wynurzyły się z zamku. Odparliśmy je, ale wielu naszych poległo.
To bez sensu. Chcesz pomagać tym wieśniakom w beznadziejnej walce? A mnie się zdawało, że i tak mamy już dość na głowie.
Dziękuję, dziękuję ci. Nawet nie wiesz, ile to dla mnie znaczy. Tomasie, powiedz Mardokowi, co zaszło, a następnie wracaj na swoje stanowisko.
Tak jest, mój panie.
Dobrze więc, jest jeszcze wiele rzeczy do zrobienia, zanim zapadnie zmrok. Do obrony na zewnątrz przydzieliłem dwóch ludzi. Mardoka, burmistrza wioski, znajdziesz obok świątyni. Ser Pert, jeden z rycerzy Emona, jest na urwisku w pobliżu młyna, skąd obserwuje zamek. Możesz pomówić z nimi na temat przygotowań do nadchodzącej bitwy. Oczywiście. Tylko tych, którzy wrócili z wyprawy. Wiesz o niej, prawda? Tak, mam wątpliwości co do decyzji Izoldy, aby wysłać tak wielu rycerzy na poszukiwania tej relikwii. Ale ja jestem człowiekiem praktycznym, podczas gdy ona to kobieta wielkiej wiary. Ser Pert był jednym z wysłanych rycerzy. Może od niego dowiesz się czegoś więcej. Nalegał na to Ser Pert. Chce, żebym był z mieszkańcami wioski, aby wszyscy, których musi chronić, znajdowali się w jednym miejscu. Szczerze mówiąc, nie mam nic przeciwko temu. Celem tego wszystkiego jest zapewnienie mieszkańcom wioski bezpieczeństwa, a najlepiej będę mógł o to zadbać właśnie tutaj. To ostatnia linia obrony na wypadek, gdyby sprawy przybrały zły obrót. Nie jestem tu dla chwały. Wolałbym być na zewnątrz, ale Pert ma rację. Moglibyśmy sprowadzić tu ludzi, ale wolę, by bronili wieśniaków przed potworami, o ile jest to w ogóle możliwe. Miejmy nadzieję, że uda nam się znaleźć źródło tego zła i położyć mu kres, zanim spowoduje większe zniszczenia. Przy odrobinie szczęścia uda nam się także odszukać Emona i jakoś mu pomóc.
Nie wiem. Wyglądają jak żywe trupy. Ludzie z gnijącym ciałem, nie przestający atakować nawet po odniesieniu ciężkich obrażeń.
To nie umarli. Duchy przejmujące kontrolę nad ciałami zmarłych. Może być kilka przyczyn takiego biegu rzeczy i żadna z nich nie jest.
Dobrze więc, powodzenia, przyjacielu.